Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam osoby z podznaku e, byka, panny i koziorożca na czytanie dla Was, e, kochani. To będzie czytanie od dnia piątego lutego, do kiedy nie mogę powiedzieć, bo to jest jednak, wiecie, kochani, energia. Oczywiście niektóre wydarzenia się zadzieją od razu, a niektóre mogą troszeczkę później. Później. Kochani, pamiętajcie tylko jedno i teraz wszyscy razem, to jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie też i pasować. I zaczynamy od koziorożców, kończymy na pannie. Karty są już potasowane i poproszone o Waszą energię. Ja je jeszcze raz tylko przetasuję. Koziorożec od piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego i lecimy. Co u koziorożców w najbliższym otoczeniu? Dla niektórych koziorożców będziecie musieli bronić swoich pieniędzy, nie tylko pieniędzy, ale też i waszych jakichś drobniostek, takie wasze cenne przedmioty, tak? Na waszym, na waszej drodze spotkacie, po pierwsze, to będzie oszust, możliwe osoba, która będzie chciała od was coś pożyczyć, coś um, kombinować. Będzie to osoba słodko pierdząca, dlatego że będzie z wami w zgodzie i będzie chciała też z inną osobą być w zgodzie. Nic nie pożyczamy, nic nie dajemy, e, dlatego że ta osoba, e, jak to mam powiedzieć, ona sobie tak igra troszeczkę też i z losem. Raz tu, raz tak. To jest dwa. Druga rzecz jest taka, będzie też i wydatek na dzieci. Ten wydatek, który weźmiecie, to będą możliwe, że buty, spodnie, ale bardziej widzę tutaj jakieś buty dziecku, ktoś będzie musiał no, wydać też i pieniążki. Karty pokazują tutaj, że jeżeli się wybieracie do fryzjera, lepiej nie iść, dlatego że jest jakaś osoba, która zmienia non stop jakieś fryzury, tak? Jeżeli taką osobę w waszym otoczeniu będziecie mieli, no to ja bym na tą osobę, kochani, uważała. Jest to osoba, która chce coś też i dla siebie. Karty pokazują tutaj kobietę, która no, zrobisz coś, robisz cały czas w domu, ale u ciebie się pokazuje rozmyślanie i bardzo silna też i tęsknota. Jakąś wiadomość dostaniesz, która ta wiadomość będzie taka, że coś na przykład ktoś cię o coś osądzi, coś z takich rzeczy. Będziesz miała żal i pretensje. Karty pokazują tutaj, że ktoś ma problemy z układem, z układem, mówcie mi, o, zator, coś z takich rzeczy. Uważać mi na nogi, bo tutaj macie dwukrotnie tą karta jest pokazana, dlatego proszę Was, uważajcie mi na nogi i co niektóre osoby, gdziekolwiek jesteście, macie problemy z nogami, Będzie jakaś podróż, czy cokolwiek, gdziekolwiek iść gdzieś troszeczkę dalej, będą Wam trudności, żeby wrócić też i do domu. Dlatego ja bym tutaj uważała serca na stopy. Na Waszej drodze spotkacie kogoś, gdzie będziecie się witać gdzieś w progu, takie te. Ja bym, kochani, na tą osobę była troszeczkę taka, ona jest okej, tylko to jest osoba taka mm, cicha, wstydliwa, ale nie witamy się serduszka e, tylko z nią w progu. Karty pokazują tutaj w pracy, jeżeli chodzi o pracę, macie mężczyznę. Mężczyzna, który rzekomo Wam pomaga, jest to mężczyzna, który jest zazdrosny i dla niektórych e, zazdrość będzie, że teraz tak, albo ktoś dostanie propozycję jakiejś pracy, czy dodatkowe jakieś, jakiegoś bonusa, a jak nie, to uważajcie na mężczyznę. Mężczyzna, który e, rzekomo Wam pomaga, jest on taki ok, ale tutaj e, jeżeli chodzi o pieniądze, możliwe, że ktoś, e, możliwe, że ktoś jest też i ktoś z rodziny. Ja bym uważała, bo ten człowiek ma problemy z dzieckiem. Karty pokazują tutaj, Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba, która ma problem z pieniędzmi, raz ma, raz nie ma. To nie chodzi tylko o pieniądze, ale chodzi też o inne sytuacje. I tutaj muszę Wam powiedzieć, uważajcie, bo możliwe, że coś Wam zginie w domu. Czyli y, możecie czegoś szukać albo nagle zobaczycie, że coś Wam zginęło. Tutaj jest pokazane, że jest to osoba, która możliwe zmienia fryzurę lub inne coś, no, no stop, coś ma, z, no maluje się, coś z takich rzeczy. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba, która z, z mężczyzny chce być kobietą. Możliwe, że kobieta kocha kobietę. Jeżeli tak, no to kochani, tutaj jest jakiś mężczyzna, któremu się to nie podoba. To jest raz. Druga rzecz jest taka, tu jest ktoś, kto, który jakiś mężczyzna bardzo siebie maluje, upodabnia się możliwe, że do kobiety. Jeżeli jest taki mężczyzna, to u ciebie się pokazuje tutaj, że będziesz miał jakieś problemy jeszcze finansowe, coś do ciebie po prostu idzie. Karty pokazują tutaj, że w środę, w ciągu, w środę albo w ciągu trzech dni coś się też wyda, ale też będziecie mieć z osobą do czynienia z osobą bardzo mądrą. Możliwe, że będziecie mieć też do czynienia z osobami spoza znaku bliźnięta, waga, wodnik. Jeżeli albo ktoś ma też ten znak w księżycu. Jeżeli tak, no to tutaj też wyjdzie jakaś tajemnica na światło dzienne. Karty pokazują tutaj, żebyście uważali, wieczorową porą jakaś kobieta do was zadzwoni, albo przez jakąś rozmowę wieczorową porą ktoś wam może, możliwe, że tak, ktoś będzie wam zadawał jakiekolwiek pytania, to będzie chciał od was jakieśkolwiek informacji, żebyście wy coś przekazały. Jeżeli mam mówić, tutaj jest bardziej, że o tej kobiety możecie się też coś dowiedzieć. Proszę Was, uważajcie też na osobę lub na młodzież, to może być młodzież. Jest to Osoba taka, która przychodzi często też i z plecakiem, z jakąś taką torbą do Was, żeby tutaj coś naprawdę Wam nie zginęło. Karty pokazują tutaj, że jest jakiś ojciec, który zajmuje się dzieckiem. Możliwe, że ktoś jest jakiś ojciec, który tego też dziecka nie akceptuje. Jeżeli taka sytuacja jest, no to tutaj będą w ciągu do trzech tygodni, mówię, jakaś podróż lub jakieś wiadomości z tym ojcem związana. Możliwe, że ojciec będzie gdzieś wyjeżdżał, ale też i jakieś e, może być, o, chodzi o gotówkę. Ktoś nie chce płacić pieniędzy na dziecko. Ktoś nie akceptuje dziecka z takich rzeczy. Karty pokazują tutaj, że jest coś zrobione w ukryciu i dostaniecie jakieś wiadomości też od listonosza. Jakąś wiadomość dostaniecie od listonosza, która no, możliwe czekacie, albo już jest też i w skrzynce. Zajrzyjcie, bo tam będzie, będziecie troszeczkę też i w szoku. Karty pokazują tutaj, że jeżeli jest ktoś na zwolnieniu lekarskim, to to zwolnienie lekarskie było zrobione przez takie małe oszustwo i możliwe, że będzie ciąg dalszy. Karty pokazują tutaj też i, i słuchajcie, patrzę też i na karty na, od spodu. Jeżeli mam mówić, będziecie mieć do czynienia też i z panem policjantem, czyli jakaś rozmowa, ale też i mandacik będzie wystawiony, ale się nie martwcie, dacie, dacie radę, nie ma nic, żadnego wypadku. E, druga rzecz jest taka, e, sprawy sądowe, jeżeli macie, no to one się troszeczkę przyciągną i będą jakieś tajemnice wychodziły przez kobietę. Jakaś kobieta możliwe, że Wam dużo pomoże, albo przez tą kobietę będziecie mieć też i problemy. Jeżeli mam mówić, jest jakiś mężczyzna, który jesteś mundurowy, jesteś wojskowy, jest coś z takich rzeczy, na twojej drodze jest jakiś mężczyzna. Jest to mężczyzna, możliwe się zajmuje papierami, możliwe, że jest to osoba już nawet na emeryturze, możliwe, że on jest starszy, a ty jesteś młody, tutaj musicie sobie odwracać sytuację. Jeżeli coś takiego jest, tutaj jest małe oszustwo wobec was zrobione. Kochani, to by było na tyle, jak dla was miłości tutaj ko-, koziorożce nie było, ale jeszcze wam um, jakieś czytanko zrobię na samą miłość. Ja wam ślicznie dziękuję i zapraszam byki. Byki, co u was? Co u was się wydarzy? Byk. Byk. Od piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Osoby z znaku byka. Na co muszą zwracać uwagę? Teraz tak, byki. Co niektóre osoby będziecie mieć spotkanie z mopsem. Jeżeli tak, no to tutaj jakaś kontrola będzie. Mops, nie tylko może jakaś kontrola urzędowa do Was idzie. Karty pokazują tutaj, że jakieś wiadomości przyjdą i te wiadomości będą bardzo szybkie, ale też i troszeczkę negatywne. Jest osoba, która jest dobra i coś Ci się nagle wydarzy, ale nie martw się, to będzie takie e, możliwe, że może być z, e, właśnie z pojazdem, ale możliwe też, że Może coś, nie wiem, torba pęknąć na, na, na chodniku, jak będziesz szła z zakupami i ktoś ci też to pomoże pozbierać, tak jak i by było z autem, czyli jakaś pomoc do ciebie idzie. Karty pokazują tutaj, jeżeli będziecie mieć jakiekolwiek spotkanie, przyjęcie, czy z koleżankami, zwracajcie uwagę, bo ktoś was po prostu kontroluje, obserwuje, nie wchodzicie w żadne plotki. Jest jakaś osoba i tutaj jest jakaś osoba, osoba, która przychodzi do waszego domu, bardzo tam możliwe się udziela. Jest to osoba, która ma też i ciężko, ale przez nią będziecie mieć jakiekolwiek problemy. Proszę uważać na drodze, kiedy jak będziecie jechać autem, to nie rozmawiajcie coś tego, bo możliwe, że coś nagle wam może wyskoczyć. Karty pokazują tutaj drzwiczki, uważajcie na drzwiczki, nie tylko od samochodu, ale też i od lodówki, od szafki, coś komu, na kogoś może spaść. Jest jakaś osoba, która przybywa tam, gdzie nie chce przybywać. Możliwe, że są trudności z wydostaniem się, możliwe, że to jest szpital, możliwe, że to jest zięciu poszedł do e, teściowej i tak inne, inne takie rzeczy. Tutaj na takie te karty pokazują, że tutaj są jakieś trudności. Coś się złego wydarzy, jeżeli chodzi o przyjęcie, czyli będzie jakieś spotkanie, tutaj będą takie negatywne e, sytuacje. Będzie możliwe, e, jak to ja bardziej tak widzę, brak dogady, e, dogadywania się. Mhm. Jest możliwe, że tutaj jakiś mężczyzna wam zrobi jakąś też i um, nie, albo możliwe, po pierwsze, jeżeli mm, będzie ja coś o mężczyźnie, to tutaj jest jakiś mężczyzna, który zrobi coś negatywnego wobec was, wobec przynajmniej jednej kobiety, to jest raz. Druga rzecz jest taka, jeżeli będziecie mieć do czynienia z kierownikiem lub z waszym szefem, uważajcie, dlatego że jest to osoba, która nie hamuje się nawet z, kochani, ze słowem, tak? Jest to osoba, która manipuluje ludźmi. Karty pokazują tutaj, hmm, teraz tak, karty pokazują tutaj, kochani, że ktoś idzie na co chwilę na jakieś zwolnienie, tak? Jest to osoba, która mm, możliwe mieszkasz troszeczkę dalej od swojej rodziny, możliwe jesteś przeniesiony gdzieś. Tu karty pokazują, że jesteś znudzony, tak? Potrzebujesz czegoś innego i możliwe, że tutaj jest co innego, czyli jako osoba też i trzecia. Jeżeli mam mówić kobiety, wy możecie za kimś tęsknić, ktoś, kto wam zawrócił w głowie, to ja bym lepiej uważała, bo jest tutaj, że Facet, który ma e, mieszkanie, który e, no, ma rodzinę, czego się dowie? Przez koleżanki, dlatego przez koleżanki, przez jakieś, e, przez jakieś e, imprezy. Dlatego ja bym tutaj serduszka uważała. Możliwe, że jest to facet, który właśnie wróci z jakiejkolwiek podróży. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która ma możliwość iść w romans, w romans z mężczyzną, ale od razu Ci powiem szczerze, że to jest mężczyzna, który się pojawił u Ciebie po to, żeby zbałamucić Cię, nic więcej. Jest to mężczyzna, któremu nie warto ufać, jest to mężczyzna, który po romansie i tak, i tak Cię zostawi i wróci do swojej żony. Karty pokazują tutaj, zwracajcie uwagę na sąsiada, który mieszka u góry lub niżej. Możliwe, że jakiś sąsiad się Wami też interesuje. Możliwe, że ten sąsiad wyląduje też i w szpitalu. Jest jakaś osoba, która w pracy donosi. Jest to osoba, z którą jesteście bardzo mocno zżyci i przez tę osobę będą też jakieś straty. Możliwe, że tutaj jest też o mężczyznę, który jest szefem, jest to facet pracodawca i tutaj komuś mocno zawierzyłeś i są, i są jacyś osoby, przynajmniej dwie osoby, które ci źle życzą, czyli jakieś zniszczenia będą miały miejsce. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która tęskni i tutaj jest silna tęsknota za mężczyzną. Możliwe, że z tym mężczyzną nie mieliście kontaktu tak fizycznego, ale coś się zepsuło, tak? Karty pokazują tutaj, że ktoś mądrze postąpił, możliwe, że kobieta coś odkryła i mężczyzna, który odszedł. Jest to mężczyzna, który też tęskni, od razu powiem, i jest tutaj jakieś silne połączenie z tą osobą. Możliwe, że jedno i drugie za sobą tęsknicie, a nie umiecie wyciągnąć no, rączki, kochani. Dlatego i tutaj będziecie tylko wzdychać do siebie. Karty pokazują tutaj, że w waszym życiu albo macie taką osobę, która lubi dużo perfumów, która lubi ładnie pachnieć, non-stop wydaje pieniądze na jakieś zapachy i te zapachy po prostu ten jej nie odpowiada i rozdaje. Jest to kobieta, która jest bardzo nieszczęśliwa w rodzinie. Jest to kobieta, która na sto procent nawet nie ma seksu z mężem i jest to kobieta, która potrzebuje jakiegokolwiek wsparcia i te wsparcie warto dać tej kobiecie. Kochani, ja Wam ślicznie dziękuję i zapraszam teraz Panny. Panna. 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 Panna.
Teraz tak, co niektóre panny czekacie na jakieś spotkanie i te spotkanie będzie e, miało miejsce i to możliwe chodzi o pracę. Jeżeli chodzi o pracę, jest pokazane i są dwie karty, przyjdzie żmija. Dlatego nie płacicie nikomu nic. E, Jak była umowa taka, to ta, na taką się, to tak bierzecie. Jest to osoba, która no, mogła nie spisać z wami umowy, ale tutaj będą, że ktoś od was będzie ciągnął pieniądze. Dlatego ja bym uważała. Jeżeli chodzi o rodzinę, tutaj da radę wszystko jeszcze uratować, tylko jest ktoś, kto przychodzi, możliwe, że z tą osobą pracujecie. Jeżeli mam mówić, to tutaj jest możliwy romans i możliwe, że przez jakąś zazdrość coś się też i wyda, tak? Albo coś się może rozsypać. Karty pokazują tutaj mężczyznę, który jest starszy, który ma rodzinę i możliwe, że będzie chciał wejść w romans, to ci chłopie już od razu mówię, nie wchodzisz w ten romans, dlatego że to jest romans, który będzie trwał jedynie do dwóch miesięcy i potem kopek w dupę będzie. No, ja bym nie wchodziła. To jest ostrzeżenie do panów. Jeżeli chodzi o pracę, kochani, to jest jakaś współpraca. Są dwie osoby, które to są dwie kobiety, które razem ze sobą pracujecie i możliwe, że jest jakiś młody kogucik, który też do was doszedł do pracy, jakoś tam tego jedna i druga osoba się z tą, z nim kocha lub jakieś spotkania będą. Kochani, jest to taki młody, przynajmniej mi się pokazuje, ale ja bym nie szła, dlatego że to jest tylko chwilowe. Karty pokazują tutaj, żeby zwracać uwagę na palce. Jest jakaś kobieta, kobieta, która będzie miała do czynienia z synem lub z jakimś mężczyzną. Jest to mężczyzna, który będzie też i pro-, będzie miał jakieś problemy, nie tylko w pracy, albo będzie potrzebował twojej porady, tak? Możliwe, że... Aha, no to już mamy. No to nie, niemożliwe, że romans. Możliwe, że to jest oszust i to jest, mogę powiedzieć z, z całym e, takim tym, jest to osoba, która możliwe, że jest młoda, a jest to osoba, która jest złodziejem. Na taką osobę, kochani, uważamy. Karty pokazują tutaj, że jeżeli ja, jakaś osoba wam coś wręczy, to to jest skradzione. To jest raz. Bo tutaj mam dwie, dwie karty, które tu mi pokazują i to jest skradzione. Ja bym nic nie brała, bo możecie mieć wtedy nieprzyjemności. Jeżeli chodzi o związki, karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która jest bardzo nieszczęśliwa, jest traktowana jako taki tyran, przynieś, podaj, pozamiataj, zrobisz to i no musi czekać na pozwolenie męża. Karty pokazują tutaj, że się do ciebie w ciągu do ośmiu miesięcy coś innego się pokaże, ktoś nagle się po-, pokaże w Twoim życiu i ta osoba Ci albo otworzy oczy, albo też coś zrozumiesz, tak? Na takiej zasadzie. Jest jakaś kobieta, która jest twarda, twarda sztuka i teraz tak, albo będziesz wymieniała zamki w drzwiach, a je-, jeżeli nie, to będziesz szukała jakichś dokumentów też i dziecka. Jeżeli będziesz szukała dokumentów dziecka, no to coś odkryjesz związane też i z dzieckiem. Zwróćcie uwagę, że wasze dziecko może być już takie do dwudziestego piątego roku życia. Zwróćcie uwagę, czy ta osoba nie wzięła jakiegoś też i kredytu. Karty pokazują tutaj, że będziecie mieć spotkanie. Możliwe, że to jest spotkanie na klatce schodowej, w jakimś hotelu, w jakimś pomieszczeniu, tak? Gdzie jest też dużo mieszkań lub apartamentów lub czegoś innego. Będzie tam rozmowa i tam czegoś się dowiecie. Możliwe, że będziecie mieć do czynienia z osobą, którą macie taką rzadką blokadę. Odzywacie się, ale raz na jakiś czas, yy, się widzicie. Tu jakaś rozmowa będzie miała miejsce. Karty pokazują tutaj osoby, które jesteście w związkach i przechodzicie separację. Nie martwcie się, to jest tylko chwilowe. Coś się no, u Was narodzi od nowa. Możliwe, że jedno i drugie mm, albo po szczerzej takiej rozmowie odbudujecie kontakt, a ja Wam powiem, że lepiej tak zrobić, niż wejść w jakiśkolwiek romans, dlatego że ten romans, który wejdziecie, to będzie romans taki chwilowy. Ja bym nie ryzykowała. Karty pokazują tutaj zwracać uwagę na osobę, która słucha głośno muzyki. Jest to osoba, która lubi taki bunt, buntuje się na takiej zasadzie, tak? E, druga rzecz jest taka, kluczyki od auta, od domu możecie zgubić, będzie też i no, będziecie szykować. I następne, co chciałam powiedzieć, bo już bo zaraz mi to y, przejdzie. Możliwe, że ktoś przyjdzie do Was pożyczyć pieniądze, możliwe, że to Wy przyjdzie, pójdziecie do kogoś pożyczyć pieniądze, ale jeżeli mam mówić, jakaś tutaj pomoc będzie miała miejsce i naprawa, naprawa, nie wiem, auta, zlewu czy cokolwiek, też będzie u Was, tam gdzie przepływa woda, czyli tam gdzie jest płyn, tam będzie też jakaś naprawa czegoś. Przeważnie mi to pokazuje, że auto, tak, trzeba zapłacić za auto, dlatego ja już też to Wam mówię, na to proszę Was, zwracajcie uwagę. W Waszym życiu się pojawi osoba, która nosi okulary, jest to osoba taka powolna i tak powiecie, nie, no on jest fajny facet, tu jest jakieś oszustwo, bo już karta pokazuje oszustwo, zwracać uwagę, jeżeli ktoś z Wami będzie chciał podpisać umowę, przeczytajcie i ją podpiszcie, żebyście nie, potem nie mieli żadnych e, strat.
No i tutaj jeszcze jedno muszę zadać pytanie. Jest. Jeżeli chodzi o wierność, jakaś kobieta ma lęki, depresję, masz rację, coś jest na rzeczy, coś jest ukryte, ale mogę Ci powiedzieć, że coś wypłynie na światło dzienne. Możliwe, że w poniedziałek, możliwe, że w ciągu e, miesiąca do dwóch coś powinnaś dowiedzieć się. Druga rzecz jest taka, zwracajcie uwagę na osoby młode, które do Was coś mówią, bo te, przez te osoby, jeżeli dobrze przeanalizujecie jej słowa, też coś odkryjecie, też coś wyjdzie na światło dzienne. Karty pokazują tutaj, że jeżeli czegoś szukacie, szukajcie tam, gdzie nie ma światła lub tam, gdzie jest światło. Możliwe, że coś jest ukryte w jakiejś torebce. Możliwe, że klucze czy coś będziecie szukać. Nie jest to w szafie, gdzieś w jakiejś torebce, w której już dawno też nie chodziliście. Coś z takich rzeczy. Popatrzcie, zobaczcie i poobserwujcie. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Moi kochani, to już by było na tyle. Życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia i potem miłości, kochani. Tego Wam życzę Złoty Tarot. Dziękuję Wam ślicznie i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.